Cześć! Jak mogliście już zauważyć, seria modyfikacji na kanale TVMinecraftPL w końcu zyskała nazwę. Będzie się nazywała MineMod. I zaczynając od dzisiaj będziemy liczyć numer odcinków. W pierwszym odcinku pokażemy wam Water Shader. I jak widzicie też będziemy zaczynać od splash screena, gdzie będzie pokazana nazwa moda i numer odcinka. Więc każda mapa, na której będziemy pokazywać modyfikacje, będzie generowana na seedzie o tej samej nazwie. Na przykład, jeżeli dzisiaj pokazujemy Water Shader, to seed mapy nazywa się właśnie Water Shader. Ja mapę będę miał już zawsze wygenerowaną. Po prostu chodzi o to, żeby nie czekać, aż się wszystko wygeneruje i zapobiec drobnym lagom. No i jesteśmy, już widzimy świnkę, widzimy też krówkę w oddali. Ja tutaj będę leciał na flymodzie, bo chcę też pokazać kilka błędów, które są w tej modyfikacji. Co ona dodaje? Tak właściwie to dodaje tylko odbicia, które są nadal troszkę zabugowane, bo jak widać rzeczy, które są trochę wyżej, potrafią znikać i się pojawiać szybko. Ale jest to bardzo fajne urozmaicenie rozgrywki. I jak widzimy teraz na przykład całe odbicie podniosło się o jeden poziom do góry. Już jest ok. I tak potrafi skakać góra, dół, o i znowu. Ale na szczęście nie dzieje się to cały czas, tylko czasami, więc nie kole to aż tak w oczy. Jak widzimy też spływająca woda zyskała nową teksturkę. Teksturkę, no wygląda po prostu ładniej. Tekstura jest ta sama. Możemy tego moda zastosować do każdego tekstur packa, jakiego posiadamy. I tak będzie działać. Więc spływająca woda nie posiada odbić, jak widzimy, i jak dotyka ona się z wodą stojącą, widać wyraźną granicę między nimi. Ale miejmy nadzieję, że w przyszłych wersjach to się już poprawi. Więc jeśli chodzi o błędy, jeżeli mamy flymoda, to niestety, ale potrafią one dać się we znaki. Nawet jeżeli nie mamy flymoda, to czasami modyfikacja potrafi zdziałać cuda i cała woda na mapie wsiąka, czy też jak jesteśmy w jaskini, nagle widzimy każde źródełko wody na powierzchni. Ale o tym zaraz. Modyfikacja oczywiście działa na multi. Zademonstrujemy to na naszym serwerze. Rach, ciach, ciach. Jesteśmy. Spawn.
Wszelkie fontanny na tej modyfikacji naprawdę wyglądają dużo lepiej niż normalnie, ale znowu odbicia i bugi z odbiciami po prostu trochę już psują to, jak fajna jest modyfikacja. Jednak pamiętajmy, jest to wersja alfa. Minecraft w alfie też nie był najładniejszy, no, trzeba przyznać, i był ostro zabagowany. Jednak modyfikacja ma to coś. Naszym zdaniem Notch powinien przemyśleć, czy może nie dodać jej do głównej gry. Trochę zoptymalizować oczywiście, bo jednak obniżona FPS-y, ale czemu nie? Teraz zaczniemy małą prezentację od tej pozytywnej części, później przejdziemy do tej mniej pozytywnej, czyli obnażymy kilka błędów i to, co nas wkurza najbardziej. Zapraszam do oglądania.
No i jak możecie zauważyć, Water Shader to jest dosyć zabagowany mod, jednak warto poczekać, aż autor wyda pełną wersję swojej modyfikacji. I tym średnio pozytywnym akcentem zakończymy pierwszy odcinek MineModa. Zapraszamy na inne nasze filmy i na Minecraft.pl. Cześć!